Czyje to zwłoki?
Kurwa. To Danny.
Gdzie Owen?
Nie wiem. Kilka dni temu zauważono blizny przy przystani. Posłaliśmy tam Danny'ego i Owena. Dziś rano strażnicy znaleźli Danny'ego przy płocie. Doczołgał się tutaj z kulą w brzuchu.
Pinches blizny, hijos de puta.
Isaac zdążył z nim porozmawiać, ale o ile wiem, nie wysłał tam nikogo więcej.
A co z Owenem? Pytałaś Isaaca, co się stało?
Próbowałam, ale spojrzał tylko groźnie i powiedział, że mam być cicho. Czyli wy też ani słowa.
Owen to nie dziecko. Nic mu nie jest.
Gdzie jest Isaac? Będę dyskretna.
Powinien być w swojej kwaterze. Idę zobaczyć, co u Mel, więc dajcie znać, co i jak.
Jasne.
Rany.